Wow! Diablo! Diablo chodzi po ziemi, wiecie, co to znaczy teraz? Wiecie, co znaczy teraz, że go zbugujemy! Zbugujemy go na pieczęć! Zbugujemy go na ostatnią pieczęć! <laughs> Nie, nie zbugujemy go na ostatnią pieczęć chyba. Nie, zbugujemy! Tak! Zbugujemy go na ostatnią pieczęć. Wiecie, że Diablo spawni się z pieczęci. Poczekajcie. Diablo spawni się z pieczęci. Można bardzo łatwo zcheezować Diablo, nawet z nim nie walcząc. On padnie. On padnie. Nie będziemy z nim walczyć w ogóle. Wiecie, o co mi chodzi? Odpalam pieczęć Lorda Deseisa teraz. Pojawia się Diablo Klon. Odpalam pieczęć tego ziomeczka na dole. Zabijam tego ziomeczka na dole. I giną wszyscy. I Diablo Klon też. To jest najlepszy moment na zespałnienie się Diablo Klona. Najlepszy moment jest teraz. Nie było lepszego. Mamy Diablo Klona za darmo. Już wam pokazuję, jak to się robi. <laughs> No nie, no nie, no takich rzeczy jeszcze nie było tutaj na tym streamie. Takich rzeczy jeszcze nie ma na tym streamie. Wchodzimy, go! Patrzcie, co się dzieje. Diablo Klon. Diablo Klon. Już czeka. Nie, nie ma. O, jest, jest, jest. Okej, zabijamy Lorda Deseisa. Zabijamy Lorda... Najpierw nie, najpierw zabiję... Nie, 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 najpierw zrobimy tak. Najpierw nie, nie. Lord Deseis jest Diablo Klonem. Niech sobie tam czeka, niech sobie tam czeka. Nie ma żadnego problemu. Wow, teraz proszę o szotowanie, proszę o normalnie, jak będzie ten moment, kiedy tam Diablo Klon zginie przez tego cheata, no to jest świetny sposób na Battle.neta, na wszędzie, to działa zawsze, to działało zawsze. I teraz tak. I teraz tak. Teraz tylko nie mogę, wiecie, nie muszę pilnować swojego życia, nie może być escape'a żadnego, no bo Diablo Klon już nie zostanie, nie? Powolutku to zróbmy, powolutku. Tutaj pod pieczątkę, cyk. Zabijmy to, co tutaj jest do zabicia, na spokojnie. I teraz tak, zabijamy <clears throat> tamtego zioma niebieskiego, nigdy nie wiem, jak on się nazywa, który się zaraz mi pojawi z pieczęci. Potem podbijamy do Lorda Deseisa. Podbijamy do Lorda Deseisa. Lord Deseis stoi przy Diablo Klonie oczywiście, więc <laughs> musimy zabić Lorda Deseisa, nie ginąc przez Diablo Klona oczywiście. No i I Diablo Klon pada. Bo, jak wiemy, jeżeli zabijemy wszystkich strażników pieczęci, to pada wszystko. To pada wszystko w sanktuarium, łącznie z Diablo Klonem, który jest zwykłym potworkiem. Ale teraz gra mi zrobiła dobrze. Jedziemy. Dobra, pieczęć odpalam. Tutaj mamy przygotowane. Zabijam Lorda Desaisa i Annihilus jest mój. Patrzcie, patrzcie na to, patrzcie na to, co się dzieje. Teraz wszyscy, wszyscy patrzcie na to. Więc kolejny Bóg trzeba napisać domu do Diablo. A to nie jest tak, że Diablo pojawia się zamiast unikatowego potwora? Nie i ten. On się pojawia obok. On się pojawia obok. Patrzcie. Ale ja z tą aurą, z tym debuffem raczej nie powinienem iść na Diablo Klona i Desaisa jednocześnie. Czyli Diablo Klon z fanatyzmem. No okej. Idziemy. Patrzcie, patrzcie, co się teraz dzieje. Pulujemy spokojnie. Zabiję sobie te białe potworki tutaj na spokojnie. No i teraz powoli, powoli. Tam będzie Lord Desace i Diablo Klon jednocześnie. Diablo Klon już tutaj idzie ze mną. Odpuluję Diablo Klona troszkę dalej, żeby mi nie przeszkadzał w walce z Desace'em, bo sam Desace mi tutaj bardzo dużo na przeszkadza. Okej. <laughs> Tak się zabija Diablo Klona. W taki sposób się zabija Diablo Klona, a nie jakieś bicie smiterem po 2-3 godziny. W dupie to mam. Lejemy od razu Diablo zwykłego, który ginie od razu nawet z tą aurą, nie ma żadnego znaczenia. Tak się właśnie gra w Diablo 2. Cały czas bugujemy, cheatujemy, oszukujemy, jak tylko gra pozwala. Jak tylko gra pozwala.